Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ninexi, jesteśmy na postaci Hage, serwer Etolin i niestety mieliśmy robić level up osiemdziesiąty, ale z powodu złych obliczeń level został wbity w grocie, level upu nie było, ym, dlatego w zamian za to będę robił na osiemdziesiątym piątym level up. No a tutaj taki mały gratis, czyli ulepszanie zboje, robienie trytonka z boja, dziesięć luda, dwanaście witalności, trzy szycie. Ym, Potem może będzie jeszcze robienie stalki na, jak zrobię, jak znajdę jakąś lepszą stal, ze stalki na, na epika. Ok, robimy tr-, trytonka. Mamy tutaj dwa bodzie i szermierkę. Tutaj jest jeden spalony, więc będzie czysty. Tryton plus zero, uwaga. Zrobiony, mamy trytona plus zero. I od razu sobie wsadzimy K D surki. Może, może się uda i wejdzie. Uwaga, wsadzamy. Niestety nie wszedł, ale mamy trytona plus zero. No okej, to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że może jeszcze dzisiaj się uda, e, że zdobędę jakąś lepszą stal i zrobimy niebiana. Okej, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się, na razie. Okej, jesteśmy już e, po ulepszeniu trytona. Teraz będziemy robić stalkę na plu-, e, stalkę z plus dziewiątki na, na epika. Jest ze mną e, Merrivva, czyli Marta, e, która bardzo chciała mi towarzyszyć na którymś z filmie, także zaprosiłem ją na ten wielki dzień ulepszania epika. Jest też ze mną Omen jeden cztery jeden i Titanium z gildii, których serdecznie pozdrawiam.
Go away, you try to take the best of me. Go away, you try to take the best of me.
I uwaga, robimy epika. E, mam tutaj stalkę, e, półtora K P Z, piętnaście sztylety i w sumie reszta taka sobie. Ze spalonymi K D, ale lepsza to niż to, co miałem wcześniej. Uwaga, zbroja z niebiańskiej stali. Poszła. I jest niebian. Jak ci się podoba, Marta? <laughs> Bardzo ładny, śliczny. No, też mi się bardzo podoba. No dobra, to wszystko w tym odcinku. Widzimy się, y, albo na level up osiem pięć, albo jeszcze gdzieś tam na jakimś bossie. Mam nadzieję, że Martę też zaproszę. No, mi również. Okej, dzięki za uwagę, trzymajcie się. Na razie.